Cytaty z książki Geoffreya Hodsona Życie po śmierci. Temat, który będziemy omawiali, z pewnością budzi największe zainteresowanie, posiada bowiem ogromne znaczenie dla każdego z nas. Któż bowiem nie doświadczył bólu żałoby, nie pragnął dowiedzieć się, dokąd odeszli jego bliscy, uchylić choćby rąbka tajemnicy spowijającej życie po śmierci, które oni wiodą i które nieuchronnie stanie się także naszym udziałem, gdy nadejdzie czas. To właśnie w takich kluczowych momentach ludzkiego życia nauki teozoficzne oferują szczególne wsparcie, pocieszenie i zrozumienie. Teozofia ma moc pocieszania, bo stwierdza z absolutną pewnością, że życie za grobem istnieje, umiera tylko ciało, podczas gdy nieśmiertelny Syn Boży, prawdziwe ego, żyje wiecznie. Potwierdza wielkie nauki biblijne w kwestii rozwiązania problemu życia po śmierci, które głoszą: Bóg stworzył człowieka, by był on nieśmiertelny, na obraz swojej własnej wieczności go stworzył. Jeśli jesteśmy w stanie to przyjąć, będzie to dla nas prawdziwą odpowiedzią na pytanie, czy życie trwa nadal po śmierci. Ta większa perspektywa, będąca szóstym zmysłem, uśpionym u większości ludzi i przebudzonym u nielicznych, będzie wykorzystywana normalnie i naturalnie przez późniejsze rasy. Rozwinięta i używana w konkretnym celu już dzisiaj, umożliwia nam działania, które będą dostępne przedstawicielom przyszłych ras. Bezpośrednie zgłębianie w pełnej świadomości na jawie światów, w których toczy się życie po śmierci, spotkania z ich mieszkańcami twarzą w twarz, prowadzenie ściśle naukowych badań warunków, w jakich żyją. Umierający może być wciąż świadomy fizycznie, ale nie musi. Jeśli nie jest świadomy, jeśli pogrążył się w śpiączce poprzedzającej śmierć, będzie widzialny dla jasnowidzącego, będzie przebywał poza ciałem w swoim ponadfizycznym wehikule. Ten wehikuł jest zbudowany z dużo subtelniejszej materii niż nasz eter, a w zarysie odwzorowuje niemal identycznie ciało fizyczne. Jest jego odpowiednikiem. Różni się od ciała fizycznego tym, że materia, z jakiej jest zbudowany, fosforyzuje, jest jakby oświetlona od wewnątrz i otacza ją atmosfera widzialna jako światło o nieustannie zmieniających się barwach.
Te barwy aury, jak jest nazywana, korespondują ze stanami świadomości i wydają się zmieniać wraz z każdym nowym uczuciem czy myślą. Istnieje nawet wiarygodna dziedzina nauki, o której warto tu wspomnieć. Jest to nauka o korelacji stanów świadomości z kolorami aury, nagły impuls, współczucie dla kogoś odczuwającego ból albo zmartwienie na przykład, wypełnia aurę barwą zieloną. Wysiłek intelektualny zabarwia ją na żółto. Ten pokój wypełnia teraz w dużym stopniu żółty kolor aktywności intelektualnej. Ten konkretny kolor unosi się tuż nad i za głową i to zapewne on dał początek przedstawianiu świętych w aureoli, choć otacza ona wszystkich, którzy intensywnie myślą. Niebieski jest znakiem aktywności natury dewocyjnej, fioletowy duchowości, różowy przechodzący w purpurę miłości. Czerwień jest barwą gniewu i rozdrażnienia, brąz egoizmu i tak dalej. Jak już powiedzieliśmy, te kolory obserwować może jasnowidzący, który patrząc na ludzkie aury, potrafi określić rodzaj myśli i uczuć, jakim ludzie nawykowo ulegają, rozpoznać ich temperamenty i charaktery. Naturalnie z tej zdolności można korzystać wyłącznie za pozwoleniem i w celach badawczych. Tak więc aura umierającego otacza go, podczas gdy nieświadomy fizycznie przebywa poza ciałem, unosi się nad nim, wciąż połączony z nim strumieniem przepływających sił, roztaczających delikatną, srebrną poświatę. Ten strumień przepływa pomiędzy głową ciała fizycznego a głową ciała ponadfizycznego, łącząc je ze sobą i dopóki płynie, zawsze istnieje możliwość fizycznego przebudzenia. Dopiero kiedy zostaje przerwany, jak w chwili śmierci, nie ma już możliwości powrotu. Umierający może tymczasowo powracać do swojego ciała i otworzywszy oczy, ujrzeć niektóre zjawiska innego świata, zwracać się do osób, które nie są obecne fizycznie. Kiedy nastaje prawdziwa śmierć, ta srebrna nić zostaje zerwana, a człowiek wznosi się, jakby wyzwolony z siły grawitacyjnego przyciągania. Choć nie jestem tego absolutnie pewny, sądzę, że dokładny moment śmierci każdego z nas jest wyznaczony, ale nawet jeśli tak nie jest, przychodzi chwila, gdy nić się zrywa, a człowiek uwalnia się z ciała, by się w nim więcej nie obudzić. Ciało przejawia wówczas oznaki śmierci. Jego praca się skończyła.
Niemal we wszystkich przypadkach człowiek jest tak nieświadomy umierania, jak zasypiania. Przechodzi z westchnieniem z jednego świata do drugiego. Zwykle ogląda wówczas szereg wydarzeń z życia, które właśnie dobiegło końca. Widzi je oczyma duszy, wyraźnie, rozumie przyczyny i skutki, sukcesy i ich rezultaty, porażki i ich działanie. Ten proces jest bardzo ważny, bo człowiek czerpie z niego pewną mądrość, zbiera owoce zakończonego życia. Z tego powodu, przebywając w komnacie śmierci, powinniśmy wyciszyć się mentalnie, emocjonalnie i fizycznie. Nie powinniśmy pozwolić, by nasz smutek zakłócał spokój bliskiej osoby w tym ważnym procesie. Przebywa ona teraz w swoim ciele subtelnym, ciele uczuciowym, dlatego jest bardzo wrażliwa na siły myśli i emocji. Nasze myśli powinny być pełne miłości do niej, błogosławić ją i wspierać jej przejście do głębszych wewnętrznych światów ze spokojem i opanowaniem. Teozofia uczy nas nie rozpamiętywać ze zbytnim żalem poniesionej straty, bo nasi bliscy doświadczają transcendencji, wyzwalają się z ciała fizycznego i jego ograniczeń. Kiedy film ukazujący wydarzenia z życia dobiega końca, umierający zapada najczęściej w całkowitą nieświadomość, stan utrzymujący się od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu godzin, zależnie od cech indywidualnych. Potem następuje przebudzenie do nowego życia i człowiek, często wciąż nie zdając sobie sprawy z tego, co się dzieje, rozgląda się bezradnie. Niemal zawsze jednak czeka tam na niego dawny przyjaciel albo krewny, a jeśli nie ma nikogo, kto mógłby go powitać w nowym życiu, przychodzi do niego jeden z licznej grupy pomocników, osób doskonale wyszkolonych w służeniu nowo przybyłym. Objaśnia on zasady panujące w tym nowym świecie i pomaga mu się w nim osiedlić najwygodniej, jak to możliwe. Doprawdy nieliczni, o ile w ogóle tacy są, wkraczają do tej rzeczywistości samotnie, bez pomocnej dłoni, która wspiera ich w stawianiu pierwszych kroków w nowym życiu. Jaka jest jego natura? Muszę w tym miejscu oznajmić coś, w co być może trudno będzie uwierzyć, ponieważ jednak wiem, że to jest prawda posiadająca wielkie znaczenie dla tej pracy, muszę wam o niej opowiedzieć. Dotyczy ona tego świata, do którego odeszli nasi bliscy i do którego przejdziemy kiedyś sami, gdy przyjdzie czas. Nie jest to jednak jakaś nieznana nam kraina, bo odwiedzamy ją każdej nocy, gdy nasze ciała fizyczne zasypiają.
Sen trafnie jest nazywany bliźniaczym bratem śmierci. Możemy pójść dalej i nazwać je tożsamymi, bo podczas gdy ciało fizyczne śpi, my budzimy się w ciele, którego będziemy używali po śmierci. Nasze sny są po części zagmatwanymi wspomnieniami z życia w tym świecie, do którego powracamy po przebudzeniu. Różnica pomiędzy snem a śmiercią polega na tym, że we śnie srebrna nić łącząca nas z ciałem fizycznym nie zostaje zerwana. Przerywa ją śmierć i jako że nic już nie łączy nas z fizycznością, nie możemy do niej powrócić. Nie trafiamy jednak do żadnej obcej krainy, budząc się po śmierci, znamy ją bowiem dobrze i często już w niej mieszkamy i pracujemy. Kolejną ogólną zasadą, jaką chciałbym wam przedstawić, jest to, że warunki, w jakich człowiek odnajduje się po śmierci, zależą niemal wyłącznie od jego temperamentu i natury życia, jakie wiódł w wymiarze fizycznym. Każdy z nas ogląda świat przez okna swojego temperamentu. Człowiek pogodny i przyjacielski budzi się w opromienionym słońcem, przyjaznym świecie, podczas gdy skupiony na sobie ponurak może przebudzić się w ponurym, przygnębiającym i samotnym otoczeniu, nie dlatego, że ten świat wiąże się z samotnością, lecz dlatego, że człowiek zajęty sobą nie budzi i nie jest w stanie zaoferować przyjaźni. Na szczęście ból związany z nudą i izolacją, jaki tacy ludzie sami nieświadomie wywołali, skłania ich do zmiany postawy wobec życia. Cytaty z książki Geoffreya Hodsona Za bramą śmierci. Przesłanie do osób w żałobie. Ból spowodowany żałobą może być z początku tak wielki, że zarówno serce, jak i umysł nie dopuszczają do siebie całego uzdrowienia i całego światła. Śmierć wydaje się nieść ze sobą ostateczną, nieodwracalną stratę, być sądem od wyroków, którego nie ma odwołania. Książka ta została napisana przede wszystkim w celu pocieszenia i oświecenia, jakich źródłem są nauki teozoficzne, dla tych, którzy cierpią na skutek żałoby, jak również w celu udzielenia informacji tym, którzy poszukują wiedzy o człowieku, a przede wszystkim o jego życiu po śmierci. Temat życia po śmierci budzi z pewnością największe zainteresowanie, jest dla nas niezwykle ważny. Bo czy znajdzie się ktoś, kto nie doświadczył bólu żałoby, nie pragnął dowiedzieć się, dokąd odeszli jego bliscy, nie chciał poznać warunków życia po śmierci, w których funkcjonują i które staną się udziałem nas wszystkich, gdy nieuchronnie wybije i nasza godzina? Dlatego zastanowimy się teraz nad tym, co nazywa się długim i tajemniczym eksodusem śmierci.
Od razu nasuwa się w tej kwestii wiele pytań. Oto niektóre z nich. Czy śmierć powoduje unicestwienie tożsamości człowieka? Czy zmarli byli świadomi zbliżającej się śmierci? Czy uświadamiali sobie proces umierania? Jak wkraczamy do życia po śmierci? W jakich warunkach budzi się dusza po śmierci? Czy zostaje zachowana ciągłość osobowości z pamięcią, uczuciami, sympatiami i zainteresowaniami? Czy człowiek nadal pozostaje świadomy czasu, ważnych spraw, pracy? Czy odczuwa presję? Czy też wyzwala się z tego wszystkiego po śmierci? Czy możemy mieć nadzieję na ponowne spotkanie z tymi, których kochamy i którzy odeszli? Co powinniśmy zaoferować śmierci? Czy można zaplanować swoje życie po śmierci ciała? Jeśli więc stwierdzono istnienie zdolności poszerzonej percepcji, nie w znaczeniu negatywnym, w jakim przejawia podobne zdolności wprowadzone w transmedium, lecz jako pozytywną, wyszkoloną umiejętność pod kontrolą woli, przypominającą w tym względzie wzrok fizyczny, możemy założyć, że znajdujemy się w komnacie śmierci i oglądamy widzącym okiem przejście od tego świata do następnego kogoś, kto umiera z powodu starości albo choroby. Od razu też odnajdujemy odpowiedź na nasze drugie pytanie, czy zmarli są świadomi zbliżającej się śmierci? Odpowiedź brzmi zazwyczaj nie. Zatrzymanie krążenia krwi, a tym samym także tlenu, powoduje utratę świadomości przez mózg, proces przypominający zaśnięcie. Nawet jeśli człowiek cierpi przed śmiercią, to cierpienie kończy się przed końcem. Reformator, sługa, uzdrowiciel i lekarz, każdy z nich może po drugiej stronie odnaleźć cały nowy wymiar służenia innym. Jeśli ma w sobie prawdziwego ducha uzdrowiciela, lekarz przekonuje się, że przychodzą do niego po pomoc mężczyźni i kobiety o udręczonych umysłach i uczuciach, ludzie, którzy zmarli z niespokojnym sumieniem, nie wypełniwszy swoich powinności, ci, którzy nie zdołali zapanować nad swoimi wadami, nie rozwiązali kompleksów i innych zaburzeń natury psychicznej. Ich stan sprawia większe trudności tam niż tutaj, bo jest to świat emocjonalny. Ludzie z podobnymi zaburzeniami bardzo potrzebują usług lekarza. Zadaniu przywracania wewnętrznej harmonii i spokoju mieszkańców tego świata poświęcają się więc zaiste wielkie liczby pomocników.
Biznesmen w pierwszych dniach po śmierci nawykowo rozmyśla o sprawach zawodowych. Szybko jednak odkrywa, że nie ma już wpływu na swych dotychczasowych partnerów. Nie reagują oni na jego obecność ani myśli, nie mają pojęcia, że wciąż przebywa wśród nich. Szczęśliwie jednak szersze zainteresowania i większa wolność panująca w tym nowym życiu, a także wrażliwe i zdolniejsze ciało, którym teraz dysponuje wraz z rosnącą świadomością, że wszystkie ważne sprawy tamtego świata przestały mieć znaczenie, nie musi więc już o nie dbać, oddalają go szybko od myśli o działaniu w świecie fizycznym. Życie pośmiertne może naprawdę być początkiem najwspanialszej wolności. Nie ma w nim miejsca dla żmudnych starań, bez wątpienia służących naszemu dobru i angażujących nasze myśli i uczucia w domenie rzeczy materialnych. Na przykład jedzenie, będące jedną z głównych przyczyn, dla których prowadzimy interesy i pracujemy w wymiarze fizycznym, traci wszelkie znaczenie w życiu po śmierci, bo całe pożywienie dla naszych subtelnych ciał absorbujemy automatycznie z atmosfery. Powietrze jest tam przesycone życiodajną siłą Boga, emanuje ze słońca i zawiera w sobie wszystko, co jest potrzebne dla przetrwania ciała w tym świecie. Cały proces jego wchłaniania i przyswajania następuje nieświadomie, jak oddychanie w wymiarze fizycznym. Tak więc pożywienie przestaje być celem dążeń. Ubranie powstaje w myślach. Ponieważ materia tego następnego świata reaguje natychmiastowo na myśl, wystarczy pomyśleć o ubraniu, by być ubranym. Podczas gdy można tam zobaczyć ludzi odzianych w najróżniejsze stroje odpowiadające modzie panującej za ich życia na ziemi albo przynależności do danej rasy, najczęściej spotykanym ubraniem są wygodne, luźne szaty, których barwy i ozdoby można zmieniać w jednej chwili. Także w kwestii transportu nie trzeba polegać na cudzej pracy. W światach ponadfizycznych poruszamy się myślą. Wystarczy pomyśleć, że znajdujemy się w innym miejscu, by się tam przenieść powoli lub szybko, cudownym, swobodnym ruchem przypominającym lot. Nasze sny o ciele tak lekkim i unoszącym się w powietrzu albo wzlatującym w powietrze są często wspomnieniami normalnego sposobu poruszania się w świecie życia po śmierci. Schronienie, czwarty cel wielkich aktywności biznesowych i ludzkich wysiłków w wymiarze fizycznym, także stwarzane jest myślą w następnym świecie. Tam, podobnie jak tutaj, ludzie gromadzą się w myślokształtach domów i miast. W pośmiertnym życiu potrzebują prywatności tak samo, jak potrzebowali jej na ziemi. Nie po to jednak, by chronić się przed klimatem, bo tam nie istnieją niesprzyjające warunki pogodowe.
Tak więc życie w tym świecie może być równie zróżnicowane i fascynujące jak życie na tej ziemi i bardziej jeszcze, bo istnieje tu nie tylko niemal nieskończona różnorodność aktywności do wyboru, lecz każdej z nich można się poświęcać głębiej i dłużej niż na ziemi, na której ogranicza nas konieczność zaspokajania innych naglących potrzeb. Są tam na przykład nie tylko ośrodki opieki nad dziećmi oraz usługi dla nowo przybyłych i potrzebujących, bo dodatkowo cała normalna, zdrowa aktywność mentalna ludzkich istot otwiera przed nimi większe światło, radość i poczucie użyteczności dzięki panującej tam wiedzy, miłości i pięknu.